Podczas 33. finału zagramy dla onkologii i hematologii dziecięcej, bo bezpieczeństwo i zdrowie dzieci jest dla nas najważniejsze.
Zapraszamy Cieszanowa
do na
Wielki Orkiestry
Finał
Świątecznej Pomocy.
26
stycznia.
3, 4!
Cieszanów! Moi drodzy, finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Cieszanowie odbywać się będzie w Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie. Od godziny 16 zapraszamy Was na salę widowiskową na parterze i na pierwsze piętro, gdzie w sali konferencyjnej, w sali kawiarenka odbywać się będzie mnóstwo aktywności. Obserwujcie nasze media społecznościowe, by tam poznać szczegóły.
3, 4!
Siema!